Dzień dobry, jestem Michał. Dzisiaj jest dwudziestego października, poniedziałek, a fragment Ewangelii na dzisiaj to: Lecz Bóg rzekł do niego: Głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie, komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga. Otóż my w naszym życiu często skupiamy się na rzeczach, które są ulotne, nietrwałe, które szybko przeminą. Na gromadzeniu mienia, pieniędzy, z których nie skorzystamy już po naszej śmierci, a nawet jeżeli skorzystamy, to szczęścia nam one same w sobie na pewno nie dadzą. Często dążymy do sławy, a jakże krótkie jest życie i chwalącego, i chwalonego. Zapominamy o tym, że jednak taką bardzo ludzką rzeczą jest jednak śmierć, to, że kiedyś nasze życie się skończy. A jednak oddalamy od siebie tą myśl, nie możemy się z tym jakoś pogodzić i często odkładamy takie rzeczy ważne, które na pewno chcielibyśmy kiedyś zrobić na później. Zamiast tego skupiamy się na tych mniej ważnych. Tak więc challenge'em na dzisiaj będzie to, żeby zrobić jakąś rzecz, którą od dawna odkładaliśmy. Dziękuję za uwagę.
Michałowi po prostu chodziło o to, że wszyscy umrzemy i mamy się cieszyć życiem.
Tak. Mamy po prostu się cieszyć, bo nie wiadomo, kiedy się skończy, więc żyj, jakby jutra miało nie być.
Tak. Dziękujemy. <laughs>
Dziękuję.